Wieczór to czas, gdy umysł wędruje wśród zmęczonych myśli, a serce cicho szuka ukojenia. Zatrzymujemy się w progu dnia minionego, oceniając każdą chwilę, każdy czyn, każde słowo. Para właśnie wtedy, gdy świat cichnie, mamy szansę spojrzeć w głąb siebie, aby znaleźć tę głęboką przestrzeń, w której rozbrzmiewa Boży głos. Nasza dziesięć minut modlitwa wieczorna nie jest jedynie rozmową, jest momentem prawdy, w którym odkrywamy nasze własne pragnienia, porażki i nadzieje w świetle boskiego prowadzenia. Każdego wieczoru stajemy twarzą w twarz z pytaniem, które kryje się w sercu człowieka od zarania dziejów. Czy to, co uczyniłem dzisiaj, uczyniło mnie bliższym doskonałości, do której zostałem powołany? Kiedy otwieramy Pismo Święte, znajdujemy odpowiedzi, które od wieków rozjaśniają mroki ludzkiego umysłu. W Ewangelii według czytamy słowa Jezusa: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Czyż te słowa nie są przypomnieniem, że w Jego ramionach znajdujemy schronienie przed burzami życia? Ale wieczorna modlitwa nie jest tylko miejscem spokoju, jest przestrzenią przemiany. Podobnie jak Jakub walczący z aniołem w Betel, musimy zmagać się z własnymi emocjami, które często prowadzą nas ku zniszczeniu. Gniew, zazdrość, lęk, te siły mają moc kontrolowania nas, jeśli nie podejmiemy świadomej decyzji, por je pokonać. Jakub po tej walce nie był już tym samym człowiekiem. Podobnie i my, w szczerym dialogu z Bogiem, możemy odnaleźć nową siłę, por opanować nasze wewnętrzne demony. Modlitwa wieczorna jest również aktem pokory. Przypomina nam, że nasze życie jest delikatnym dziełem, które wymaga nieustannej troski i uwagi. Psalmista woła: przeniknij mnie, Boże, i poznaj moje serce, doświadcz mnie i poznaj moje myśli. Zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Te słowa są echem duszy, która szuka światła w ciemności. Czy my także mamy odwagę poprosić Boga, por nas prowadził, nawet jeśli ta droga wymaga od nas wyrzeczeń? Podczas tych dziesięciu minut nie chodzi o idealne słowa czy wystudiowane gesty. Modlitwa jest rozmową duszy z jej Stwórcą, szczera, czasem pełna łez, czasem pełna ciszy. Para chwila, w której nasze serca mówią językiem prawdy. Przypomnijmy sobie przykład Dawida, który w swojej modlitwie wyrażał wszystko od radości po skruchę. Wprosi, S T W U zamknięte R Z, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi swojego Ducha Świętego.
Czy możemy, jak Dawid, przyznać się do naszych słabości i prosić o odnowienie? Wieczorna modlitwa para także czas wdzięczności. Patrząc na miniony dzień, nawet wśród trudności możemy dostrzec Bożą łaskę. Jakże często zapominamy o małych cudach, które dzieją się wokół nas każdego dnia. W liście do święta Paweł pisze: za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem era. Wdzięczność przemienia nasze spojrzenie na życie, ucząc nas dostrzegać piękno nawet w najciemniejszych chwilach. Não hektarów necessidade de se preocupar com isso, mas o modlitwa wieczorna é uma questão de segurança. Kiedy powierzamy nasze troski Bogu, przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami. W Księdze Przysłów czytamy: zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na swoim rozumie. W każdym położeniu zwracaj się do Niego, a On wyrówna Twoje ścieżki. Czy jesteśmy gotowi, aby zaufać Mu nawet wtedy, gdy nie nie widzimy wyjścia z naszych problemów? W ciągu tych dziesięciu minut możemy stać się jak uczniowie na jeziorze, którzy, mimo że ogarnięci burzą, usłyszeli głos Jezusa: odwagi! To ja jestem, nie bójcie się. Każda wieczorna modlitwa to okazja, por usłyszeć ten sam głos w naszych sercach. Gdy kończymy naszą modlitwę, spoglądamy na świat nieco inaczej. W naszych duszach rozbrzmiewa echo nadziei, które przypomina, że nawet jeśli dzień był trudny, jutro niesie ze sobą nowe możliwości. W naszych sercach rozkwita pragnienie, por żyć lepiej, kochać głębiej i ufać mocniej. Kiedy świat wokół cichnie, a nocne niebo rozpościera się nad nami, niech nasze serca wypełni pokój, który daje tylko Bóg. W tych chwilach uświadamiamy sobie, że każde nasze westchnienie, każda nasza prośba i każdy nasz szept znajduje odpowiedź w miłości, która nigdy nie przemija. Eu w tej miłości znajdujemy siłę, por pokonywać emocje, które nas zniewalają, e kroczyć ścieżką, która prowadzi nas ku pełni życia. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Twoje wsparcie jest nieocenione i napełnia mnie wdzięcznością, gdy wiem, że ta treść dotarła do Ciebie. Jeśli zainspirował Cię lub skłonił do refleksji, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej takich wiadomości. Razem możemy nadal dzielić się światłem i nadzieją. Zapraszam Cię również do pozostawienia komentarza ze swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami. Chętnie Cię przeczytam i dowiem się, jak ten film wpłynął na Twoje życie. Dziękuję z całego serca i do zobaczenia w kolejnym filmie.